I teraz złącz ze sobą podeszwy i przenieś kolana maksymalnie na zewnątrz. Jeżeli masz skarpetki, te stopy ci się przesuwają w dół, zdejmij te skarpetki, żeby podeszwy przykleiły się do siebie. Pozycja kąta odwróconego, pozycja albo nogi w pozycji szewca, pozycja, która otwiera bardzo dobrze nasze biodra. Co to znaczy otwiera? W tej pozycji nasze biodra się rozluźniają, a jeszcze do tego, jak widzicie, jak rozluźnimy maksymalnie nasze mięśnie, to rozciągniemy przywodziciele. Parę sekund w tej pozycji. Już wiesz, jak otwierać biodra, jak je rozluźniać, zwłaszcza po długim siedzeniu, nie wiem, na zebraniu, konferencji, w kinie, w teatrze. Im bardziej rozluźnisz mięśnie, tym bardziej będą one, yy, yy, tym bardziej otworzysz biodra. I teraz delikatnie zaczynamy prostować wolniutko i wychodzimy przez prawy albo lewy bok.